Wyruszmy w nostalgiczną podróż do prostszej epoki, kiedy oczekiwanie na ukochane seriale telewizyjne, takie jak Domek na prerii, napełniało nasze serca radością. Był rok 1974, a Ameryka znalazła ukojenie w rodzinie Ingallsów pośród zawirowań związanych z kontrowersyjną wojną w Wietnamie. W niestabilnych czasach rustykalny urok drewnianej chaty na odludziu, a także radosne przygody rodziny mieszkającej na farmie pod koniec XIX wieku oferowały kojącą ucieczkę. Problemy, z którymi borykali się Ingallowie, poruszały widzów w tamtych czasach i poruszają się do dziś. Domek na prerii zachwycał widzów od pierwszego odcinka, umacniając swoją pozycję jednego z najlepszych seriali telewizyjnych wszechczasów. Wracając do tego klasycznego serialu, zagłębimy się w życie jego ukochanych bohaterów i odkryjmy zwroty akcji, które uczyniły go tak wciągającym. Melissa Gilbert jako Laura Ingalls. Laura Ingalls Wilder, kultowa bohaterka uwielbianego serialu telewizyjnego Domek na prerii, urzekła widzów swoim wizerunkiem pionierki. Utalentowana aktorka Melissa Gilbert tchnęła życie w postać Laury, odzwierciedlając jej rozwój od młodości do stania się silną kobietą. Serial czerpie inspirację z autobiograficznych dzieł Laury Ingalls Wilder, ukazując wyzwania i sukcesy życia na Dzikim Zachodzie. Jej pierwsze występy na ekranie obejmowały serię reklam, m.in. reklamę karmy dla psów Alpo z Lornem Greenem, znanym z roli Bena Cartwrighta w filmie Bonanza. Kariera akademicka. Gilbert była również związana z Leslie Landon, córką Michaela Landona, który zagrał jej ojca w filmie Domek na prerii. Rozpoczynając karierę polityczną, Gilbert ogłosiła swoją kandydaturę w ósmym okręgu kongresowym stanu Michigan w wyborach do Izby Reprezentantów Stanów Zjednoczonych w 2016 roku. 10 sierpnia 2015 roku. Jako czołowa kandydatka demokratów rozpoczęła kampanię. Jednak problemy zdrowotne zmusiły ją do wycofania się z wyścigu w maju 2016 roku. Wykazując się odpornością i innowacyjnością, Gilbert uruchomiła w 2022 roku Modern Prairie, aplikację lifestyle'ową zaprojektowaną specjalnie z myślą o zainteresowaniach i potrzebach kobiet. Po zakończeniu kampanii do kongresu Gilbert spotkała się z oskarżeniami o unikanie płacenia podatków ze strony jednego z uczestników wydarzenia wyborczego jej przeciwnika. Zarzuty dotyczyły niezapłaconych podatków federalnych i stanowych, co ma wysokości odpowiednio 360 0 dolarów i 112 0 dolarów. Zapewniła opinię publiczną, że aktywnie wynegocjowała plan spłaty z Urzędem Skarbowym IRS. Osobiste zmagania.
Gilbert wykraczały poza kwestie finansowe. Pod koniec 30 roku życia odważnie zmierzyła się również z uzależnieniem od leków na receptę i alkoholu. W styczniu 2015 roku podjęła decyzję o usunięciu implantów piersi, co świadczy o jej zaangażowaniu w dbanie o swoje zdrowie. Karen Grassle jako Caroline Ingalls. Charles Ingalls, grany przez doświadczonego aktora Michaela Landona, jest niezłomną i niezależną postacią ojca rodziny Ingalls w serialu Domek na prerii. Pan Ingalls uosabia ciężką pracę, miłość i oddanie ojca. Jego inteligencja, odwaga i niezachwiane oddanie rodzinie były powszechnie znane, a trudy życia na pograniczu stawiał czoła z wytrwałością i optymizmem. Charles Ingalls stał się trwałym symbolem amerykańskiego ducha. Karen Grassle, aktorka grająca żonę Charlesa Ingallsa, urodziła się w północnej Kalifornii i spędziła dzieciństwo w Venturze, gdzie przeprowadziła się z rodziną w wieku 5 lat. Jej kariera zawodowa rozpoczęła się od sezonu w teatrze Front Street w Memphis w stanie Tennessee. Po tym jak doskonaliła swoje umiejętności w Stanford Contemporary Theatre Workshop i Colorado Shakespeare Festival. Mieszkając w Nowym Jorku, występowała w teatrach stacjonarnych i objazdowych w całym kraju, a także w telewizji PBS i serialach telewizyjnych na głównych kanałach. W 2021 roku Grassle zagrała w filmie Not to Forget, w którym zagrała u boku takich laureatów Oscara Jack Cloris Leachman, Louis Gossett Jr., Tatum O'Neal, George Chakiris i Olympia Dukakis. W momencie publikacji Grassle mieszkała w rejonie Zatoki San Francisco ze swoim synem, Zachem Radfordem. W swoich wspomnieniach Grassle szczerze opowiada o swoich zmaganiach z alkoholizmem i trudnej relacji z Michaelem Landonem, partnerem z serialu Domek na prerii. Według Grassle, Landon często wygłaszał obraźliwe uwagi pod jej adresem na planie, nawet w obecności innych aktorów i członków ekipy, co tworzyło napiętą atmosferę pracy. Co więcej, Grassle ujawniła, że ich relacje stały się napięte po tym, jak poprosiła Landona o podwyżkę, której odmówił. Grassle dodała jednak, że pogodzili się przed śmiercią Landona na raka trzustki w 1991 roku. Michael Landon jako Charles Ingalls. Charles Ingalls, mąż Caroline i ojciec Mary, Laurie, Carrie, Charles Jr. i Grace, a także ojciec zastępczy Alberta, Jamesa i Cassandry. Był synem Laury Colby i Lansforda Ingallsów, a Peter i Polly byli jego krewnymi. Eugene Maurice Horowitz, później znany jako Landon, urodził się 31 października 1936 roku w Forest Hills, dzielnicy Queensborough w stanie Nowy Jork. Zadebiutował w telewizji w serialu Telephone Time, w którym w 1956 roku zagrał enigmatyczną postać Kaspera Hausera.
W 1959 roku, w wieku 22 lat, Landon rozpoczął karierę telewizyjną, grając małego Joe Cartwrighta w serialu Bonanza, pionierskim serialu telewizji kolorowej. U jego boku pojawili się Lorne Greene, Pernell Roberts i Dan Blocker. W szóstym sezonie, emitowanym w latach 1964 do 1965, serial Bonanza przez trzy kolejne lata plasował się na szczycie rankingu Nielsena. Oprócz aktorstwa, Landon rozwijał również karierę wokalną, koncentrując się na muzyce idolek nastolatek. W 1957 roku, w okresie, gdy jego kariera zawodowa zbiegła się z filmem Byłem nastoletnim wilkołakiem, wytwórnia Candlelight Records wydała single Michaela Landona Give Me a Little Kiss, Will Ya, Huh? I Be Patient With Me, z których niektóre wersje wskazywały, że utwory należą do nastoletniego wilkołaka. W 1962 roku wytwórnia Phonograph ponownie wydała oba utwory, do których dołączono okładkę z Landonem w roli małego Joe Cartwrighta w filmie Bonanza. 2 kwietnia 1991 roku Landon doznał silnego bólu głowy podczas jazdy na nartach w stanie Utah. 3 dni później lekarze zdiagnozowali u niego raka trzustki, chorobę, która zaatakowała tkanki i naczynia krwionośne otaczające trzustkę. 1 lipca 1991 roku o godzinie 13:20 Landon zmarł w wieku 54 lat w Malibu w Kalifornii, otoczony żoną. Jonathan Gilbert gra Williego Olsena, syna i drugie dziecko Nels i Harriet Olsen, a zarazem młodszego brata Nelly. Willie Olsen mieszka z rodziną na piętrze w ich sklepie spożywczym w Walnut Grove. Według osób, które go znały, Willie był psotnym i rozpieszczonym dzieckiem. Często wpadał w kłopoty z powodu okrutnych żartów, które robił innym dzieciom, w tym swojej młodszej siostrze. Znany ze swojego zamiłowania do słodyczy, często zabierał cukierki z rodzinnego sklepu bez pozwolenia. Jonathan Gilbert, który wcielił się w Williego, tchnął życie w tę postać na ekranie. Urodzony 28 kwietnia 1967 roku, Jonathan był adoptowanym synem aktorów Barbary Cowan i Paula Gilbertów oraz starszym bratem aktorek Melissy Gilbert i Sarah Gilbert. W swojej autobiografii Melissa wspomina o utracie kontaktu z Jonathanem, gdy w wieku 18 lat wyprowadził się z Kalifornii, a następnie o tym, że z nieznanych przyczyn stracili kontakt. Według książki obecnie pracuje jako makler giełdowy w Nowym Jorku. Jednak spotkał się ponownie z siostrą i obsadą serialu Domek na prerii podczas zjazdu z okazji 50. rocznicy serialu w Simi Valley, 22 marca 2024 roku. Gilbert wcielił się nie tylko w postać Williego w Domku na prerii, ale także w serialu telewizyjnym z 1979 roku The Years of Little House. W tym samym roku zagrał również Jimmy'ego w innym serialu telewizyjnym The Miracle Worker, prezentując swoją wszechstronność jako młodego aktora.
W międzyczasie Sydney wcieliła się w rolę Hambone w filmie Hambone i Healy z tego samego roku. Siostry bliźniaczki wystąpiły razem w reklamach różnych marek, m.in. gumy do żucia Double Mint, zabawek Mattel i Kentucky Fried Chicken. Ostatecznie postanowiły porzucić aktorstwo i rozpocząć naukę w tradycyjnej szkole publicznej. Oboje ukończyli z wyróżnieniem szkołę średnią w Santa Monica w 1988 roku. Małżeństwo Sydneya z hodowcą koni Williamem Rockiem Fosterem trwało 9 lat, aż do jego nagłej śmierci w wieku 55 lat w 2009 roku. Lindsay z kolei wyszła za mąż za Daniela Sancheza w 2014 roku. Poznali się po raz pierwszy podczas kręcenia filmu Domek na Big Sky Ranch w Simi Valley, gdzie kręcono sceny plenerowe. Lindsay wspominała ich pierwsze spotkanie, ujawniając, że Michael Landon pozwolił Danielowi obserwować proces filmowania w Big Sky Ranch. Co ciekawe, spotkali się ponownie i ostatecznie pobrali się w tym samym miejscu, w którym poznali się po raz pierwszy wiele lat później. Catherine McGregor jako Harriet Olsen. W istocie Harriet Olsen jest osobą upartą i arogancką, przesadnie samolubną. Jej mąż stanowczo sprzeciwiał się takiemu zachowaniu i stale próbował ją upominać. Harriet nie była osobą miłą, często narzekała na jakość jajek kupowanych przez Caroline. Jej stan nieco się poprawił po ślubie córki Nelly i syna Williego, ale nigdy tak naprawdę nie przyznała się do swoich wad charakteru. Scotty McGregor, urodzona w grudniu 1925 roku w Glendale w Kalifornii, córka Ralpha McGregora i Beatrice E. Willard, zbudowała karierę teatralną, występując na Broadwayu i poza nim w sztukach takich jak Słomiany Wdowiec i Handful of Fire. Występowała również w niewymienionych w czołówce rolach w filmach takich jak Na nabrzeżach, wcielając się w matkę Dockera. Po występie w filmie Domek na prerii, McGregor skupiła się na lokalnym teatrze. Była hinduistką i poświęciła się nauczaniu aktorstwa dzieciom w grupie We Hollywood Vedanta Players, zanim przeszła na emeryturę na początku XXI wieku. W 2014 roku podzieliła się swoją historią życia i przemyśleniami na temat kariery w wywiadzie do książki Patricka Loubutiera Prairie Memories. Życie osobiste McGregor obejmowało dwa małżeństwa. Pierwsze z aktorem Bertem Remsenem w latach od 1949 do 1950, a następnie z aktorem, reżyserem i nauczycielem Edwardem G. K. Martinem, młodszym od niej o 14 lat, w latach 1969 do 1970. Nie miała dzieci. W trakcie rekonwalescencji pokonała alkoholizm i przeszła na hinduizm. Warto zauważyć, że nie pojawiła się w ostatnim odcinku serialu Domek na prerii z powodu pielgrzymki do Indii, która zbiegła się w czasie z kręceniem ostatnich odcinków. McGregor zmarła w listopadzie 2018 roku w Film and Television Nursing Home and Hospital w Woodland Hills w Los Angeles w wieku 93 lat.
Richard Bull gra Nelsa Olsena. Nels Olsen jest współwłaścicielem sklepu Olsen's Mercantile wraz z żoną Harriet Olsen. Para ma troje biologicznych dzieci: Nellie, Willie i adoptowaną córkę Nancy. Harriet i Nels to klasyczny przykład związku miłości i nienawiści, pełnego częstych kłótni i sporów, które tylko sporadycznie przeradzają się w skrajności. Urodzony 26 czerwca 1924 roku w Zion w stanie Illinois. Bull przeprowadził się do Chicago w 1994 roku wraz z żoną Barbarą Collentine. We wrześniu 2012 roku para przeprowadziła się do Motion Picture and Television Fund House, opuszczając Chicago. Droga Bulla do aktorstwa była dość przypadkowa. Nigdy poważnie nie rozważałem kariery aktorskiej, powiedział. Kiedy byłem w 12. Clacy. Planowałem studiować muzykę, ale przyjaciel zasugerował, żebyśmy zapisali się do Goodman School of Dramatic Arts. Byłem tym zafascynowany, chociaż mój przyjaciel zrezygnował po zaledwie 2 tygodniach. Bull miał 3-letnią przerwę, kiedy służył jako radiooperator w Korpusie Sił Powietrznych, ale po zwolnieniu ze służby w 1946 roku wznowił studia aktorskie w Goodman Theatre. Kariera teatralna Bulla rozpoczęła się w słynnym Goodman Theatre w Chicago. Uważa, że jego dwuwersowa rola w filmie Największa historia wszechczasów była przełomowym momentem, który otworzył przed nim wiele możliwości. Reżyser George Stevens był pod ogromnym wrażeniem bogatej emocjonalnie kreacji Bulla, co bezpośrednio przyczyniło się do tego, że Bull otrzymał rolę agenta FBI w filmie Robak Szatana. Z ponad 100 rolami filmowymi i telewizyjnymi Bull ugruntował swoją pozycję wszechstronnego aktora. Niestety, Bull zmarł rankiem 3 lutego 2014 roku w domu opieki filmowej i telewizyjnej w Calabasas w Kalifornii z powodu zapalenia płuc. Miał 89 lat. Sydney Greenbush w Rachel Lindsay Greenbush vi Carrie Ingalls. Zanim urodziła się Grace, Carrie zawsze była uważana za najmłodszą w rodzinie. Kiedy rodzina Ingallsów przeprowadziła się do Walnut Grove, Carrie została w domu z Caroline, ponieważ była za mała, żeby chodzić do szkoły. Jednak gdy tylko osiągnęła odpowiedni wiek, Carrie poszła do szkoły. Carrie miała bliską relację ze swoją przybraną siostrą Cassandrą, która wraz z bratem Jamesem zamieszkała z rodziną Ingallsów. Przeprowadzka rodziny do Burr Oak w stanie Iowa w poszukiwaniu lepszych możliwości rozwoju tłumaczy ich nieobecność w serialu, z wyjątkiem Laury. Jednak serial nagle zakończył się kilka miesięcy później, kończąc się sceną, w której bohaterki bawią się na łące, a następnie pojawia się imię i nazwisko Lindsay Sydney Greenbush, co skłoniło niektórych widzów do przekonania, że jest to pełne imię i nazwisko jednej aktorki.
Co ciekawe, Sidney wielokrotnie złamał rękę w trakcie trwania serialu, co wymusiło użycie obsady. Dlatego Lindsay grała głównie Carrie. W 1983 roku Lindsay pojawiła się gościnnie w odcinku z Mattem Houstonem jako ofiara przemocy domowej. Alison Arngrim jako Nellie Olsen. Niesławna Nellie Olsen Dalton, najstarsza córka Harriet i Nelsa Olsenów, dominowała nad swoim rodzeństwem William i przybraną siostrą Nancy. Wyszła za mąż za Percivala Daltona i urodziła mu dwójkę dzieci. Urodzona w luksusie, ulubienica bogatego właściciela sklepu spożywczego, rządziła żelazną ręką, tyranizując i rozpieszczała do woli. Wybryki dziewczynki, opisane przez Arngrim jako przypominające siedmioletni zespół napięcia przedmiesiączkowego, przyniosły jej niechętną sławę w serialu Domek na prerii. Fundacja Młodych Artystów uhonorowała Arngrim za wybitną rolę w 2002 roku nagrodą Lifetime Achievement Award dla byłych dziecięcych gwiazd. Podczas gali TV Land Awards w 2006 roku jej rola Nelly zdobyła nagrodę ex aequo z Danielle Spencer za rolę D w serialu Co się dzieje dla najbardziej zasłużonej postaci. Poza blichtrem i przepychem sceny, Arngrim poświęca się filantropii. Zainspirowana wspomnieniem swojego przyjaciela i partnera z planu, Steve'a Tracy'ego, który grał jej męża, Percivala, w serialu telewizyjnym Domek na prerii. Tragicznie. Życie Tracy zostało przerwane w 1986 roku z powodu powikłań związanych z AIDS, co rozpaliło w Arngrim pasję do walki z AIDS, w tym zaangażowanie w Acid Up i infolinię wsparcia dla osób z AIDS. Jej działalność obejmuje również inne ważne kwestie, takie jak przemoc wobec dzieci. A Arngrim aktywnie prowadzi kampanię i zabiera głos w imieniu organizacji Protect. W przypływie odwagi podzieliła się swoimi doświadczeniami jako ofiara kazirodztwa w programie Larry King Live w 2004 roku. W 2010 roku Arngrim napisała autobiografię Confessions of a Prairie Bitch: How I Survived Nellie Olsen and Learned to Love Being Hated. Odważnie wymieniając swojego nastoletniego brata jako sprawcę przemocy, jednocześnie przeplatając ją humorem i lekkością. Książka spotkała się z uznaniem krytyków za umiejętne połączenie humoru z osobistą tragedią. Na podstawie książki wystawił udaną sztukę solową, której premiera odbyła się w nowojorskim Club Fest, a następnie ruszyła w trasę po miejscach takich jak Parliament House, popularnym ośrodku dla gejów w Orlando na Florydzie. Kevin Hagan wciela się w doktora Hirama Bakera, Hiram Baker, sympatyczny lekarz i weterynarz z Walnut Grove i okolic. Pracuje w biurze w tym samym budynku co poczta.
Zazwyczaj pracował sam, z wyjątkiem kilku przypadków, gdy korzystał z pomocy innych. Na przykład, gdy odwiedzała go wnuczka Harriet Olsen, Kate, towarzyszyła mu w dostawach. Hagan, pochodzący z Chicago w stanie Illinois, był synem Hakona Olafa Hagana i Marvel Lucille Wadsworth, oboje zawodowych tancerzy towarzyskich. Hagan po raz pierwszy zagrał w serialu telewizyjnym w 1958 roku, grając Johna Coltona, administratora miasta Nowego Orleanu w westernowym serialu CBS Yancey Derringer. 29 kwietnia 1962 roku zagrał rolę Kurta w odcinku serialu Lawman. Wystąpił również w filmach Laramie, Have Gun, Will Travel, Mannix, The Time Tunnel i Perry Mason. Warto odnotować, że zagrał morderców w dwóch odcinkach serialu Perry Mason, Jacoba Leonarda, The Gambling Woman Case i Samuela Carltona w The Fräulein Criminal Case. W latach 1968 do 1970 Hagan grał inspektora Dobbsa Kobicka w 9 odcinkach serialu The Land of the Giants. W 1992 roku przeprowadził się do Grants Pass w południowo-zachodnim Oregonie, gdzie zaprezentował swój talent na koncertach, w teatrze z kolacją oraz na scenach w Medford, Ashland i Grants Pass. Wśród jego występów znalazł się solowy show zatytułowany A Playful Dose of Prairie Wisdom. Niestety, w 2004 roku u Hagana zdiagnozowano raka przełyku. Zmarł 9 lipca 2005 roku w swoim domu w Grants Pass, pozostawiając syna Christophera i żonę Jan, którą poślubił w 1993 roku.